Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Galerii Arsenał w Białymstoku. Chciałabym powiedzieć, że z radością, ale jednak jest to radość przytłumiona. Wolelibyśmy się spotkać tutaj w pełnym gronie i móc z Państwem rozmawiać. Takie zamknięte otwarcie jest jednak czymś niepokojącym i z drugiej strony pociesza nas fakt, że jutro będziecie Państwo mogli przyjść do galerii i obejrzeć dwie znakomite wystawy dwóch świetnych artystek, Izabeli Post-Tarasewicz i Małgorzaty Mirgi-Tas. To są dwie bardzo różne wystawy, ale też wiele je łączy. My się zawsze zastanawiamy nad tym, w jaki sposób te, te, w przypadku dwóch wystaw indywidualnych, w jaki sposób znaleźć jakiś klucz, który powoduje, że właśnie tak, a nie inaczej je pokazujemy. I zastanawiałam się też nad tym kluczem i znalazłam pewien wytrych, którym jest taki zarzut, który się pojawia wobec sztuki współczesnej, mianowicie taki, że daleko odeszła ona od platońskiej triady. Piękna, dobra i prawdy. Obie te wystawy zawierają wszystkie te elementy po prostu w proporcjach dwieście procent. Prawdę stanowi tutaj szczerość artystek, które mówią o swoich doświadczeniach. Te, ich prace są wynikiem długotrwałego procesu, który wynika z ich doświadczeń, wynika z ich historii i wynika z ich korzeni. Dobro to to, co czujemy po prostu będąc w tych przestrzeniach, a czujemy tutaj wielką empatię. Myślę, że to wspaniałe wystawy na czas pandemii, bo rzeczywiście takie dające nadzieję, dające energię, dzielące się energią. I wreszcie piękno. Obie wystawy są po prostu przepiękne. Zacznijmy od gości i o wystawie Małgorzaty Mirgi-Tas opowie Wojciech Szymański, kurator tej wystawy.
Bardzo dziękuję. Dobry wieczór. Zanim opowiem o wystawie bardzo ceremonialnie, ale też bardzo szczerze, chciałbym podziękować Galerii Arsenał za zaproszenie, zwłaszcza dyrektorce Monice Szewczyk, naszej koordynatorce Ewie Chacianowskiej oraz całej ekipie, wszystkim pracownikom i pracowniczkom, z którymi przez właściwie cały ostatni tydzień od rana do nocy budowaliśmy tę wystawę. Także bardzo, bardzo dziękuję.
To nie jest pierwsza wystawa, którą razem z Gosią zrobiliśmy. Powiem nieskromnie, że wszystkie były świetne. Natomiast ta, ta jest wyjątkowo dobra, gdyż została, można powiedzieć, uszyta na miarę i leży w Galerii Arsenał jak ulał. I gdyby nie te przestrzenie zaoferowane na tę wystawę, to ten nowy cykl, od którego tytułu, tytuł zaczerpnęła cała, cała wystawa, mam na myśli cykl Wyjście z Egiptu, na pewno nie powstałby w takiej formie i w takiej, w takiej skali. Wystawa bowiem składa się z trzech części, jest podzielona na trzy sale i trzy opowieści, czy też trzy romskie mikrohistorie. Pierwsza sala to, tak jak powiedziałem, zupełnie nowy, premierowy tutaj cykl artystki pod tytułem Wyjście z Egiptu. Pięć monumentalnych, wielkoformatowych kolaży slash patchworków powstałych na podstawie siedemnastowiecznych grafik Jacques'a Callota zatytułowanych Egipcjanie, jak w siedemnastym wieku określano Romów. I to jest próba takiego zawłaszczenia, takiej kulturowej apropriacji, którą artystka dokonała, wykorzystując te grafiki, które z jednej strony są jakby wspaniałym przykładem dawnej europejskiej grafiki, natomiast z drugiej strony oczywiście są portretami społeczności romskiej stworzonymi przez ręką nieroma i są także przykładem typizacji i stereotypizacji romskich wizerunków w sztuce europejskiej. Druga sala to sala zawierająca cykl Wesiunethana, co w języku romskim oznacza miejsce w lesie. I chociaż to był cykl, który artystka stworzyła już w dwa tysiące szesnastym roku i pokazywany był na wystawie Pany, Chłopy, Chłopy, Pany w Sądeckim Parku Etnograficznym w Nowym Sączu. Tutaj ten cykl no, dostał jakby nowego życia i pokazywany jest także w zupełnie nowej formie. Te pięć lat temu to była praca in situ w skansenie, natomiast tutaj na potrzeby wystawy w galerii, w Galerii Arsenał w Białymstoku artystka pracowała na modelach budynków właśnie ze skansenu w Nowym Sączu. I trzecia, trzecia sala to jest taka traumatyczna, historyczna praca artystki pod tytułem dwadzieścia dziewięć. Ona także była pokazywana w ubiegłym roku w dwóch miejscach. Po pierwsze w Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku, po drugie na Biennale w Berlinie w K W. Natomiast tutaj została też na nowo zaaranżowana. To jest taki cykl rzeźb z różowego wosku, które Małgorzata Mirga-Tas wykonała na podstawie zniszczonego w dwa tysiące szesnastym roku pomnika swojego autorstwa, pomnika zagłady Romów, który znajdował się w Bożęcinie Dolnym, więc ta praca opowiada tak naprawdę o, o zniszczeniu tego pomnika, o tych postaciach, które zostały jakby symbolicznie tam zamordowane raz jeszcze w Bożęcinie, ale także, jak mi się wydaje, jest takim bardzo mocnym głosem w sprawie jakby antycyganizmu i antyromskich biopolityk dzisiaj. Co mogę jeszcze dodać? Bardzo spada mi maska <laughs> i wiem, że jeżeli ktoś nas ogląda, to wszyscy to widzą, czuję się trochę kretyńsko. Więc może też oddam głos, oddam głos za, z powrotem Monice.
Wszyscy się czujemy dyskomfortowo w maskach. Czy ty, Małgosiu, chciałabyś uzupełnić jakoś?
No ja chciałam, ja chciałam się tylko przyłączyć do, do podziękowań Wojtka.
Tak, bardzo proszę.
Niezmiernie się cieszę, że mogę tutaj być i w tak doborowym towarzystwie Izy.
Ja też się cieszę.
E, niesamowite i to, to nie wiem, czy, czy ty też, ale ja też uświadomiłam sobie, że przy tworzeniu twojej wystawy i mojej tak jakby współpracowała cała rodzina. Więc bardzo im za to dziękuję. Dziękuję wszystkim tutaj w galerii, bo masz niesamowity team tutaj, pani dyrektor, więc myślę, że mam nadzieję, że się spodoba i że, że będziesz miała tutaj tłumy. <laughs> Dziękuję bardzo.
To taka komfortowa sytuacja, kiedy kurator powiedział wszystko i artystka już go nie chce poprawiać. Ja tak lekko nie będę miała. Też dlatego, że wystawa Izy jest bardzo złożona. Ona ma bardzo wiele poziomów i myślę, że właściwie to zawsze mnie fascynowało w jej twórczości, że Iza nie stawia kropki nad i, że wszystkie sytuacje są otwarte, poddane pod interpretację, czyli Państwo, odbiorcy też macie tutaj jeszcze pole do działania waszej wyobraźni. Spróbujcie sobie wyobrazić taką sytuację, że w galerii mamy ponad dziesięć tysięcy elementów, które tworzą pewien schemat, pewien rysunek, rysunek przestrzenny. Rysunek, ale też rodzaj języka, bo właściwie bardzo ten, ta forma przypomina nam jakieś, jakieś schematy, ale też jakiś rodzaj piktogram, piktogramów, czegoś, jakiejś opowieści.
I spróbujmy sobie wyobrazić, że ona jest kompletnie otwarta. To może być nie dziesięć tysięcy, ale sto tysięcy albo milion elementów. I nie muszą być ograniczone przestrzenią tej galerii, tylko mogą się po prostu wylać na zewnątrz, mogą być takim rodzajem żywego organizmu, który się po prostu rozprzestrzenia. Tym żywym organizmem takim faktycznie w przestrzeni wystawy są grzyby. Jest świat grzybów, leczniczych grzybów, które no, przywracają zdrowie, są bardzo ważnym elementem medycyny chińskiej. I no cóż, Iza Tarasewicz jest osobą, co bardzo często podkreśla, związaną z, z ziemią. Jest dziewczyną ze wsi, jak mówi. I to jej takie wyczucie materii organicznej, takie jakby taka intuicja w stronę rozumienia wszechświata poprzez, poprzez tą materię jest niesamowita. Metafory w tej wystawie możemy mnożyć. To oczywiście może być organizm, to oczywiście może być kosmos. Mnie przyszła do głowy taka metafora związana ze sztuką, bo wydaje mi się zawsze, że każdego rodzaju twórczość jest też trochę o sztuce. Że my często używamy takiego porównania, mówiąc o sztuce, że jest to wirus, który, który zmienia rzeczywistość, zmienia nasze postrzeganie rzeczywistości. A w tym momencie ta, ten świat grzybów, ta grzybnia, która występuje na wystawie, ma szereg takich właśnie cech, które przypominają mi te cechy sztuki, czyli rozmnaża się w sposób właściwie nieograniczony, że tworzy nowe podgatunki, że tak naprawdę jest ogromną, mykologia jest taką ogromną dziedziną, nie do końca zbadaną, bardzo fascynującą i to, co najbardziej jest w niej fascynujące, to to, że nie do końca ją znamy, nie do końca żeśmy ją rozpoznali. I spróbuję w tym momencie oddać mikrofon Izie, bo nie, <laughs> na pewno nie. Właśnie myślę, że nie. Myślę, że to jest taka otwierająca sytuacja, która ja nie powiedziałam wszystkiego, ty też nie powiesz wszystkiego. Bardzo jest ciekawe, co państwo zobaczycie w tej wystawie. Ale już oddaję mikrofon.
Ja też po pierwsze dziękuję za zaproszenie. Dziękuję całe, ca, ca, całemu teamowi za to, że pozwolił mi wywiercić chyba ponad czterysta otworów w suficie. Dziękuję za ten support techniczny podczas montażu, który był dosyć intensywny. Dziękuję pani dyrektor, że zrobiła jedną kompozycję na ścianie. Jest, jest, jest wyjątkowa.
Też się cieszę, że Małgosia, że z Wojtkiem jesteście tutaj, bo wydaje mi się, że ten dialog jest bardzo intensywny i ciekawy, że to są takie jakości, które... Ja też czuję taką szczerość w, w, w tamtej sali, więc jest, jest i estetyczny balans, i taki, jeżeli chodzi o sam, samą jakby taką tkankę merytoryczną, jest to, wydaje mi się, bardzo ciekawe. I też jest to ciekawe, że rzeczywiście przy, przy twojej twórczości rodzina jest tą częścią bardzo ważną. I akurat przy tej produkcji u mnie też rodzina nie miała wyboru, <laughs> musiała, musiała być, ponieważ to był dosyć intensywny proces produkcji kilka lat temu, bo, bo praca nie jest nowa, ale za to nigdy nie było pokazywana w takiej skali w Polsce, więc też się cieszę, że mogę w takiej rodzimej sytuacji pokazać tą instalację. I zresztą moja rodzina prawdopodobnie pierwszy raz zobaczy ją na żywo w takiej skali. Więc właśnie z moją rodziną produkowaliśmy te wszystkie pręty, co, co było też ciekawym takim doświadczenie, doświadczeniem dla nas samych, jako, jako rodziny. Monika to dużo powiedziała. Ja może dodam, że praca była stworzona w dwa tysiące czternastym roku w bardzo specyficznej przestrzeni, nie tak pięknej jak tutaj. To była, to była piwnica instytucji w Antwerpii, która wcześniej, wcześniej po prostu była magazynem serów. To było, to mówię o tym, ponieważ jest to istotne, że stworzyłam tą instalację dla, dla takiej brudnej przestrzeni właściwie i, i zawsze mnie interesowało przy aranżowaniu The Means, The Milieu to, żeby w jakiś sposób też nie bać się niegaleryjnych miejsc, to znaczy takich niełatwych do, do aranżacji. Praca niby jest z dwa tysiące czternastego, ale właściwie zawsze jest czymś dla mnie nowym. Już nie wiem, który raz ją instaluję i za każdym razem mam, mam, mam taką radość, ponieważ zawsze zna, znajduję jakąś kolejną możliwość montażu w, w inny sposób, ale to są takie techniczne rzeczy, które dla artysty są istotne, a może dla widzów nie. Ale z drugiej strony też jest to istotne, że mm, mimo, mimo tego, że te prace Ta praca jest tak intensywna jakby w samym, w samej ilości materiału, to też wydaje mi się, że za każdym razem udaje mi się uzyskać taką ażurowość, lekkość i rysunek, który właściwie jest podstawą tej instalacji, że właściwie ten rysunek, który właściwie zobaczyłam pod mikroskopem, obserwując ściany komórkowe grzybów, to jest właśnie to. Jest takie przeskalowanie tego, tego obrazu grzyba. Grzyby są bardzo, bardzo ważną częścią tej instalacji, ponieważ, ponieważ to była ins- główna inspiracja do budowania, do myślenia o kompozycji, o aranżacji i o tym, aby ta przestrzeń była z jednej strony okupowana, a z drugiej strony miała tą zawsze formę otwartą. Tak jak już Monika wspomniała, główną częścią, znaczy bardzo ważną częścią tej pracy jest żywy, rosnący grzyb. Jest to bardzo specyficzny grzyb. I to też jest taka pier- pierwsza, chyba jedyna rzecz, którą wykorzystałam w swojej twórczości, że to jest taka gotowy, że tak powiem, produkt, który sobie żyje na, na, na wystawie. Kilka lat temu widząc ten grzyb, po prostu się zauroczyłam, bo wygląda zupełnie kosmicznie, jak taki podwodny organizm. Jest to grzyb, który bardzo rzadko już w obecnym środowisku zniszczonym występuje. Jest to reishi, a w Polsce nazywany jest lakownica żółta. Może, może w Białowieży ktoś może to widział, ale, ale szczerze mówiąc ja nigdy nie widziałam w warunkach naturalnych. I to jest grzyb, który ma właściwości medyczne i w, ikono, w ikonografii chińskiej to jest najstarszy grzyb, który się pojawia w medycynie chińskiej. Jest to istotna część te, tej wystawy, ponieważ po pierwsze to jest ciekawy wątek, że teraz mamy pandemię i myślę, myślimy non-stop o, o, o wirusie i jesteśmy bombardowani non-stop informacjami i złymi statystykami. I ten grzyb jakby się tak pojawia ni stąd, ni zowąd ponownie, ponieważ jakby historia grzyb, grzyb, użyciu grzybów medycznych jest zawsze taką falą, tak jak, jak fa, falą jest właściwie to, co się dzieje z tą pandemią, tak? Falą mówię o takim znaczeniu, że, że ponownie pojawiają się informacje o tym, w jaki sposób alternatywny pomóc, pomóc sobie i ten grzyb, mam nadzieję, że też jakby wniesie też taki trochę taką nadzieję do tego, aby, aby może myśleć pozytywnie o tej pandemii.
Widzowie, jak już przyjdą, to będą, będą mogli sobie poczytać o tym, o, o, o historii tej instalacji. Jest piękny tekst Boris Sus, która w taki, taki ciekawy sposób mówi o pracy, ale też o grzybach, o polityce i ekologii. Więc też zapraszam do tego tekstu też na stronie internetowej. I jeszcze raz dziękuję serdecznie za zaproszenie, za cierpliwość, za te nieliczne dziury w suficie. I mam nadzieję, że widzowie będą się cieszyć tymi wystawami, bo wydaje mi się, że zrobiłyśmy fajną robotę. <laughs> Tak nieskromnie mówiąc. <laughs>
Dobrze, ja tylko dodam, że cieszyć się tymi wystawami mam nadzieję, że będziemy mogli do końca marca, ale nie zwlekajcie Państwo, życie jest dynamiczne i pełne niespodzianek. Zapraszamy do Galerii Arsenał. Dziękuję.